Hej Olo!
Cześć.
Hejka, dzisiaj sobota, a ja wyjątkowo jestem w pracowni, bo dziś robimy przemeblowanie. W styczniu tego roku robiliśmy remont pracowni. Trwało to ponad dwa tygodnie, wymienialiśmy podłogę, wymienialiśmy światła, robiliśmy ogólnie wielki rozpierdziel, ale jak to zwykle bywa w remontach, zrobiliśmy tak wszystko w dziewięćdziesięciu procentach i zostały takie drobne rzeczy, które od paru miesięcy, od dziesięciu miesięcy nie zostały jeszcze zrobione, więc dzisiaj się za to bierzemy. Zanim jeszcze zaczniemy przenosić regały, to sprawdźmy, co jest w piecu. Nowe kubeczki na świece. Bardzo jeszcze gorące, ale wyszły super. Przeniesiemy wszystko na wózek i zrobi nam się trochę więcej miejsca. Wow. Te są mega świąteczne.
No.
Super. Jak otwieramy piec, to sprawdźmy jeszcze, co jest w tym drugim. Też świecę. Na pierwszy rzut pomyślałam, że zajmiemy się tym kątem. Chciałabym wyrzucić wszystkie te trzy regały i wstawić tutaj ładne biureczko do szkliwienia, więc musimy się pozbyć wszystkiego tego, co za mną.
Don't wanna be a one-man woman. Got me stranded like a boat in the sand. Just the thought of not spreading my wings drives me crazy. Dressing up, fixing my strut. Always prepared, you never know who shows up around the corner. Maybe it's that director. Oh, I can sing, I can dance, I can learn the smooth moves. I will do anything you ask me to do. Jump out on the stage, get locked up in
Trzeba zdjąć te dwie nogi.
Mhm. Czyli to trzeba jakby zmontować w środku.
Trzeba zmontować jakby w środku.
the line at getting undressed.
Oh, I can sing, I can dance, I can
Wstępnie się udało wstawić regał, teraz jeszcze trzeba będzie go zmontować i wsadzić półki. Pokażę Wam, jak ta forma wygląda od środka. I wychodzi z niej taki kubek. Czekajcie, zaraz jakiś znajdę. Taki kubek z tego wychodzi, który potem wypalamy i jest taki. Słuchajcie, praca w re, ale y, chciałam Wam pokazać mój nowy kącik do toczenia, który będzie tutaj. Nawet nie wiem, jak długo o tym marzyłam. Planuję wstawić tu koło i siedzieć tak tutaj. A tutaj jest regał, w którym będę brać sobie glinę i jakieś różne fajne rzeczy. Więc narzędzia, koło, jest obok okno, więc y, będzie super światło. Także będą nowe filmy z tego kącika. Olek gdzieś poszedł, więc może uda mi się samej przynieść to koło do drugiego pokoju. Robię test. Trochę działa, ale chyba muszę je umyć.
Pięć godzin za nami. Jesteśmy już naprawdę bardzo, bardzo blisko. Zostały nam już tylko takie drobne rzeczy, jak na przykład powieszenie talerzy, czy posprzątanie narzędzi, umycie podłogi, umycie okien. Mam nadzieję, że jutro zajmie nam to już trochę krócej, więc kończymy na dzisiaj i widzimy się jutro. Dzień drugi przemeblowania. Dzisiaj w pierwszej kolejności będziemy wieszać talerze na ścianach. I nie są to byle jakie talerze, bo są to talerze z naszej wystawy indywidualnej w Kielcach, która była w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Podczas wystawy trzaskowe talerze wisiały na ścianie i tworzyły ładną kompozycję. I spróbujemy odtworzyć to na naszej ścianie w pracowni, tak żeby nam przypominała o tym super wydarzeniu. Jeśli chodzi o ścianę, na której będziemy wieszać talerze, to pomyślałam, że powinny wisieć w takim miejscu, żebym codziennie mogła na nie patrzeć, czyli w miejscu, w którym siedzę najczęściej, czyli tutaj. Ta ściana będzie super miejscem na tą kompozycję. Pierwszy wisi. Dobra, przerwa na kawkę i zaraz wieszamy ten zegar tutaj.
Na przykład dalej, w sensie, że jak się wchodzi, to że on jest trochę... Bo jeżeli będzie wisiał na środku, to perspektywicznie będzie bliżej.
Mhm.
Więc jakbym go dał kawałek do tyłu.
Okej.
To nie będzie stabilne.
Będzie. <laughs> Okej, podłoga umyta. Ja jestem już bardzo, bardzo <laughs> zmęczona, jestem cała brudna, więc chcę skorzystać z reszty niedzieli. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Do zobaczenia w następnych odcinkach, a na koniec jeszcze Wam pokażę film przed i po. Zobacz. Hello!
Hola, hola!
<laughs> Coraz lepiej wyglądają te ściany. Były pomalowane z tej strony na biało, z drugiej strony na czarno. Już ta jest jedna przezroczysta. I dodatkowo jeszcze zdjęcia z naszego remontu w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy przybyliśmy tutaj do tej naszej obecnej pracowni, więc miłego oglądania i widzimy się niedługo. Pa!